A idźcie gdzie chcecie, tam macie. A idźcie gdzie chcecie, tam macie. Ja idę na plażę. Ja idę na plażę. E, tu się da wyskoczyć. E, tu się da wyskoczyć.
Pod B coś? Pod C, pod B coś? Pod C.
Coś A.
Schody pod wodą.
Coś A. Nikogo na A nie ma, nie?
Schody pod wodą.
Ja nie wiem, ja nikogo na A nie ma, nie?
Nie wychodź, ja nie wiem, kurwa, ej, kto nie poszedł?
Ale na A nie wiem, jak poszli, ale na A nikogo nie ma.
Ja nie wiem, kurwa, ej, kto nie poszedł? Pod B. Coś, pod nie, B. To ty, kurwa.
B czyste.
Coś, nie, to ty, no to B czyste, no.
B czyste.
Leży je.
No to B czyste, no. Dobra, już idę.
Leży je.
Dobra, już idę. Dobrze.
Zapierdalam.
Dobrze.
Zapierdalam.
Spalili heaven.
O kurwa, woda. Woda, woda, o kurwa, woda.
Spalili heaven.
Woda, woda, woda.
Nie pikuj, nie pikuj. Nie pikuj, nie pikuj.
Kurwa mać, woda Kurwa mać, woda.
Ładna? Ładna?
Nie.
Pikuj, nie pikuj.
Nie.
Dobra.
Ale cofa, cofa.
Cofają.
Dobra.
Ale cofa, cofa.
Cofają.
Świetnie.
No.
Świetnie. Panowie, musimy grać dwóch A.
No.
Panowie, musimy grać dwóch A i koniec.
W B jeden mid. W B.
Jeden mid. I koniec.
Tak jest, szefie. Tak jest, szefie.
Patrzy wariata ten na tym głównie ma patrzy wariata ten na tym głównie ma cztery fragi.
tysiąc osiemset sześćdziesiąt cztery tysiące
osiemset sześćdziesiąt cztery fragi. Po ile taka kosa jest? Po ile taka kosa jest?
tysiąc trzysta. tysiąc trzysta.
Panie, jak ja miał tysiąc trzysta, to bym panie, jak ja miał tysiąc trzysta, to bym sobie na nasze życie ułożył. Ja idę mid.
No widzisz, a to jest...
Kto idzie? Ja idę mid.
No jedna dziesiąta tego, co zarabiam.
Kto idzie?
Jedna dziesiąta tego, co zarabiam, nie? <laughs> No.
No to ładnie. No to ładnie.
No ale dwa etaty napierdalam, dwa etaty napierdalam, no żeby nie gadać, nie?
No. No ale no, żeby nie gadać.
Tak, tak, oczywiście.
Jeden mi.
Tak, tak, oczywiście.
Albo chuj, dobra, idę A.
Jeden mid.
Albo chuj, dobra, idę A.
Dobra, fioletowy mi się wbił na mida. Dobra, fioletowy mi się wbił na mida.
Docierają.
Informacje tutaj? Docierają informacje tutaj?
A W P!
No nie pikuj, już ci w tamtej rundzie
A W P!
No nie mówile.
mówiłem. Pikuj, już ci w tamtej rundzie mówiłem.
Ale to nie mi! Ale to nie mi!
Ale, ale, ale ja nie kazałem. Ale, ale, ale ja nie kazałem. <laughs> Panie chorąży, ja nie kazałem. Panie chorąży, ja nie kazałem. A kto kierowcą jest? A kto kierowcą?
Chron.
Dobra, macie przewagę, spin na czterech.
Chron.
Dobra.
Macie przewagę, spin na czterech.
No na razie. No na razie.
Idą, idą, B, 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 idą, B, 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 B.
Idą.
Co sądzisz na T M A?
Kurwa.
Co sądzisz na T M A?
Kurwa. Tam idzie jeden.
No.
Tam idzie jeden.
Gdzie?
Nie chuja.
Gdzie?
Chuja. Jest paka? Jest paka?
No. No.
Dawaj, dawaj, bo już zaplantowałem. Dawaj, dawaj, bo już zaplantowałem.
Oj, przepraszam.
Ty!
Oj, przepraszam.
Mówiłem na Mirażu, że będziesz strzelał do swoich.
Ty, Kurwa, wykląłeś.
Mówiłem na Mirażu, że będziesz strzelał do swoich.
Kurwa, wykląłeś. Jeden plecy, jeden tu po prawej.
Woda, powrót.
Jeden plecy, jeden tu po prawej.
Woda, powrót.
Weź mi A W P sejwuj. Weź mi ją sejwuj. A W P sejwuj.
Ja zagram.
Weź mi ją sejwuj.
Ja zagram.
Ja kurwa między nogi,
Słuchaj, nawet nie... Słuchaj, nawet nie...
Nikt nie zagra.
kurwa między nogi mu jebłem.
Nikt nie zagra. Panowie, zacznij się zabijać. Panowie, zacznij się zabijać.
No, a najlepiej to no. nie pikować. A najlepiej to nie pikować.
Siedzimy pokryci i tyle. Siedzimy pokryci i tyle. Kto...
Ta dupka grzecznie w sajdzie, ta dupka grzecznie w sajdzie, za jakiś czas smoczka, za jakiś czas
Kto...
Dobra, wjeżdża wielka artyleria powietrzna,
poprawić, posłuchać.
Wjeżdża wielka
kurwa. Artyleria powietrzna, kurwa.
Ale na dziurę dostaję. Ale na dziurę dostaję.
Ej, jeden hit miał być i dwóch, ej, jeden hit miał być i ej, ej,
No właśnie, cały czas tutaj zmieniałem, cały czas tutaj zmieniałem pozycję. Jak mnie to irytuje, nie? Mit coś?
Nie słyszę. No, woda, no, woda, uwaga na cave'a.
Mit coś?
Uwaga na cave'a.
Ja przepuściłem mit, przepuściłem mit, mogą wam wejść na plecy.
Na... Na...
Przepuściłem mit, mogą wam wejść na plecy. Gotowy, uważaj.
Woda czysta. Woda czysta.
Kurde. Kurde. Myślałem, że inaczej stoję.
Jest woda, mówię.
Myślałem, że inaczej stoję.
No nie
Jest woda.
Nie, nie, to mit, mit.
ma!
Jest.
Nie, nie, to mit, mit.
No nie ma!
Na midzie będą.
Jest.
Na midzie będą.
O, patrz jak ładnie siedzą. O, patrz jak ładnie siedzą.
Ojebana wupa woda właśnie schodki. Ojebana wupa woda właśnie schodki, nie wychylaka woda. Na midzie. Paka woda.
To jak nie, ej, ja mu to jak napierdala?
Na midzie.
Ja mu napierdala.
Bartek twojego stać. Myślałem, Bartek twojego stać. Myślałem.
Obity jest tam gdzie.
Jeden main.
Obity jest tam gdzie.
Jeden main. Jest pod A, main A W P. Jest pod A, main A W P. Na midzie. Na midzie chyba dwóch. I B poszli raczej. Chyba dwóch. I B poszli raczej. O, widzisz, tu też poszli. O, widzisz, tu też poszedł. Hmm, myślałem, że tamtędy właśnie pójdzie. Hmm, myślałem, że tamtędy właśnie pójdzie. To jest A W P mały. To jest A W P mały. Chodzi. Bra, da, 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 da. Jeden będzie w cave'ie.
Tu się coś.
Jeden będzie w cave'ie.
Tu się coś od, od Janie Pawli. Tu się coś od, od Janie Pawli za chwilę.
No na bank. No na bank. Że się wyjebiesz.
Amunicję przeładuj sobie. Amunicję przeładuj sobie.
Jedną kulę masz. Jedną kulę masz.
Albo kosę dostanie, albo go albo kosę dostanie, albo go zabiją.
Zabiją.
Albo, albo, no. Albo, albo, no. A kto umarł, ten nie żyje.
Ja bym schował dupę, masz czternaście Ja bym schował dupę, masz czternaście H P.
A kto umarł, ten nie żyje.
O, ściana. O, ściana.
Panowie, jak wyjdziecie, bo cały czas, panowie, jak wyjdziecie, bo cały
Słucham. Słucham.
Pozycję, nie?
czas tu są zmieniane
Ja idę
No.
pozycje, nie?
mida na A. Ja idę mida na B, na A.
No.
Tam na B.
Mały, gdzie ty idziesz? Mały, gdzie ty idziesz?
Kurwa, gdzie chcesz? Kurwa, gdzie chcesz?
Przed siebie. Przed siebie.
Chodź cały czas w to samo miejsce, wybierz sobie, gdzie
Chodź cały czas
No to idę na A.
chcesz to samo miejsce, wybierz sobie, gdzie chcesz iść i chodź.
No to idę na A.
A coś jeszcze. A coś jest na A. Jest na A.
Leży w. Leży w. Leży w.
Jeszcze jeden A, dwóch A.
Leży w.
Jeszcze jeden A, dwóch A. Prze przejdź jeden na A, pomóż mu. Przejdź jeden na A, pomóż mu.
Dobra, idę, idę. Spokojnie. Dobra, idę, idę.
Jeszcze jeden poda.
Spokojnie.
Jeszcze jeden poda. Albo dwóch, bo dwa najdy poleciały. Albo dwóch, bo dwa najdy
Nie, no jest jeden.
Ostatnie.
poleciały.
Jeszcze
Nie, no jest jeden.
Wchodzi.
jeden, jeden tam jest, jeden.
Ostatnie.
Jeszcze jeden, jeden tam jest, jeden.
Wchodzi.
Brawo. Brawo.